No i na takim etapie jestem. Mi się od szyby odbija. No to jest szyba, wiadomo. Jest słonecznie dosyć. 90% jasności monitora ustawiłem. To tego tak nie wiecie, czy to jest jasno w tej chwili, czy nie. Ale w tej chwili mam okno za mną. Jedną roletę zasłoniętą, dwie odsłonięte. I jest nawet ok, spoko. W nocy to nie wiem, będzie. Trzeba by było jakoś regulować jasność, pewnie oprogramowaniem. Ale jedną rzecz, którą chcę pokazać. Jeżeli chodzi o wykończenie, tu pójdą listwy, bo to i tak jest widoczne. Tu się odbija, o. Pójdą listwy albo plastikowe, albo taśmę po prostu tą malarską dam, taki pasek. Tu tak samo, nie? To tak telefon trochę przeolbrzymia to, bo to tego tak nie rzuca się w oczy, nie? Ale żeby było ładniej, to chyba że dam pasek LEDowy, nie? No zobaczę zresztą. Także coś takiego na ten moment. Pierdzielenia było się z tą szybą, kurde, z tym klejeniem, masakra. Pierwszy raz to robiłem w życiu, a nie mam zdolności do tego, więc tak wyszło jak wyszło. Nie ma tragedii, o tak powiem. Dałem tutaj taki patencik rzepy. Chodzi o trochę ten osłonę przeciwkurzową i trochę ramka, wiadomo, w 100% nie wyszła, znaczy tam milimetr brakowo z jednej strony, ale tak czy siak tu ściana pójdzie, która jest na czarno pomalowana, więc by to i tak by nie było widać, ale taka opcja, nie? Na razie tutaj nic nie jest podłączone, tylko podłączyłem HDMI laptopa. No, to na teraz tyle.